Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku, w którym rozmawiamy o tematach psychologicznych, ale w taki bardzo praktyczny sposób i taki, który może nam na co dzień pomagać funkcjonować. I dzisiaj znowu spotkałyśmy się z Martą Łazarczyk, którą Państwo już znacie. Marta jest facylitatorem, trenerem umiejętności społecznych, ale też dużo, Marta, też pracujesz z, w mediacjach, w takich kręgach naprawczych. Jakbyś mogła właśnie dzisiaj o tym nam trochę bardziej opowiedzieć, dlatego że zastanawiam się nad czymś takim, jak dlaczego tak się dzieje, że my w sytuacji trudnej, problematycznej, może konfliktowej, nie korzystamy z tego, co w nas dobre, z naszego potencjału, tylko właśnie dzieją się takie trudne sytuacje, że mamy trudne emocje, że nie za bardzo sobie z tym radzimy, no i też często idziemy w atak. Myślę, że to może mieć związek też z Państwa temperamentem, charakterem, ale, ale też myślę, że, że te relacje jednak są dla nas ważne w naszym życiu. No i jak to robić tak, żeby można było rzeczywiście korzystać z tych swoich zasobów.
Myślę, że tutaj takim głównym elementem, który może powodować, że my w sytuacjach trudnych nie korzystamy z zasobów albo korzystamy w niewystarczający sposób, zbyt mało, tylko w jakimś mini zakresie, jest to, że w sytuacji gniewu, lęku, takich negatywnych raczej odczuć, dochodzą do głosu mózgi, które no, nie są tymi mózgami racjonalnymi, takimi bardzo logicznymi, przewidywalnymi. Wtedy do głosu dochodzi albo ten mózg związany z emocjami, który mówi bardzo, bardzo mocno wskazuje na taki, taką potrzebę wyartykułowania tych emocji. Może to artykułować albo za pomocą słów, albo krzyku, płaczu, nie wiem, pisku, podniesionego tonu głosu, bądź bardzo ściszonego, takiego zdławionego, zduszonego głosu, albo też wręcz braku możliwości takiego zablokowania, że ktoś nie może wypowiedzieć wręcz zdania, bo jest tak mocno zablokowany. Więc ja myślę, że tutaj biologia dość mocno nas warunkuje i jeśli chcemy coś zmienić, no to koniecznym jest uczenie się jakichś narzędzi, takie, taka dbałość o to, żeby mieć w swoim zasobie różne narzędzia, takie, których jesteśmy pewni, z którymi jest nam dobrze i no, które jesteśmy w stanie użyć w takiej sytuacji trudnej.
No właśnie, narzędzia, myślę, że właśnie to, to jest przedmiotem też naszej rozmowy. Jakich narzędzi możemy w takiej sytuacji używać?
Myślę, że takie każdy, każdy z nas, każdy, kto się uczył języka obcego, a nasi słuchacze, wiem, że niektórzy chodzą na przykład na zajęcia z języka obcego, to pojawia się tam takie narzędzie, które nazywa się parafraza na przykład. Bardzo proste, czyli wypowiedzenie tego, co ktoś powiedział, innymi słowami. Tutaj chodzi w parafrazie przede wszystkim o to, by doprecyzować, czy rzeczywiście to, co ja usłyszałam od osoby, która to wypowiedziała, jest tym, co ona chciała powiedzieć. No i tutaj wielokrotnie widzę zaskoczenie, kiedy ktoś coś wypowiada, a druga strona <laughs> tak jakby jej nie było w tym samym pomieszczeniu, pokoju, w tym samym miejscu, bo wypowiada coś totalnie innego. Więc myślę, że taką wielką wartością jest uczenie się parafrazy. Może ona brzmieć na przykład w ten sposób. Jak, jak usłyszałam, chodzi ci o to, że kiedy powiedziałeś, i tutaj wymieniam jakieś konkretne zdanie, to ja zrozumiałam to w taki a taki sposób. I teraz zapraszam Państwa do takiego małego ćwiczenia, by przypomnieć sobie jakąś ostatnią sytuację, taką, kiedy właśnie trochę uniosły nas emocje, była być może trudna, raczej żeby nie była to jakaś taka bardzo trudna sytuacja, i spróbować przypomnieć sobie konkretne zdanie, konkretnych kilka zdań, które ta osoba wypowiedziała. Proszę je zapisać na kartce i potem spróbować napisać pod spodem, jak myślisz, o czym ta osoba wtedy mówiła, co ona miała na myśli. Następna część zadania będzie już po tym właśnie czasie teraz na to, by usiąść, zapisać z kartką to, to zadanie, napisać z kartką to zdanie, które usłyszeliśmy i wyobrazić sobie, co ta osoba od nas chciała, potrzebowała, wypowiadając to zdanie.
Na to ćwiczenie poświęćmy siedem minut czasu.